Tak wygląda miejsce, w którym żyję od kilku dni. Cicho, spokojnie. Las na wzgórzu. Zobaczcie, jaki to jest las. Tutaj niedawno, parę lat temu, to mi ktoś powiedział, były straszne wichury. No i drzewa poskładało strasznie. Tędy tutaj, e, tym zboczem szedłem z plecakiem, strasznie się zdyszałem. Tam jest jakieś domostwo, ja staram się tutaj aż tak nie podchodzić, bo yy, wolę, żeby, żeby to się nie, nie rzucało w oczy, żeby nikt nie widział, że ja tu jestem. No ale tu jest, nikomu nie przeszkadzam, tam, tam jest strome zbocze, nikt tu nie chodzi, e, kilkadziesiąt metrów. Mm. Z drugiej strony, myślę, że ze sto metrów dalej jest e, też jakiś domek, ale to jest na, no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewien, że ten teren jest, nie jest prywatnym terenem. Tu zresztą bardzo trudno jest dojść i z jednej strony, i z drugiej. Um, no, mam tutaj współtowarzyszy. Yy, ptaki strasznie śmieszne, które słyszę, nie wiem jak wyglądają, ale słyszę jak lecą i... Mm, o, nie, to nie, to nie ten, nie, to na pewno nie ten. Leci sobie ptak i raz wydaje odgłos e, jakby rechotania żaby, a za chwilę odgłos e, jakiejś e, śpiewaczki operowej i tak na zmianę, tak na zmianę. Też raz, raz widziałem sarnę i dwa razy na szczęście nie widziałem, ale słyszałem, jak się krzątał tutaj wokół chyba dzik. Mam nadzieję, że nie, nie spotkam, bo nie wiem, co to za osobnik. No dobra, e, niedziela, postanowiłem zrobić sobie dzień wolny. Wczoraj zrobiłem dwadzieścia kilometrów, dwadzieścia pięć kilometrów z buta. Przeszedłem, e, przeszedłem od e, stąd, to jest niedaleko Vikhammer, e, w stronę Trondheim. O drugiej zacząłem, o dziewiątej skończyłem iść. Także było to siedem godzin. Zrobiłem sobie oczywiście jakieś tam małe e, przerwy na podziwianie fiordu, bo była przepiękna pogoda. Um, no, zagadywałem do ludzi, pytałem się, czy ktoś nie potrzebuje pracy i tak dalej. Rozdawałem wizytówki. No, wróciłem na stopa. Było to fajne, odświeżające doświadczenie po paru dniach złapać stopa. Młodzi ludzie mnie zabrali akurat tu do Vikhammer, także dwadzieścia pięć kilometrów z buta szedłem, a wróciłem e, w dwadzieścia minut. <laughs> A zajęło mi to chwilkę łapanie. Nie wychodzi się z, z wprawy. No, a dzisiaj robię dzień wolny. Akurat niedziela. Kurczę.
Jak chrześcijańsko. Um, nie no, tak akurat po paru dniach um, szukania pracy jednak dzień wolny człowiek taki potrzebuje. Także robię tutaj sobie przerwę i idę. Spakowałem plecak. Um, pokażę wam, jak tu mniej więcej droga wygląda, jak ja schodzę. Tutaj pójdę sobie na takie, takie miejsce. Um, zwyczaiłem ostatnio. Można tam sobie posiedzieć na pieńku na takim wzgórzu. Ja troszeczkę sam z tego miejsca jeszcze schodzę. Zaraz pokażę. No, generalnie krajobraz jak, jak po wojnie. O! W oddali widać fiord. To jest miasteczko Bostad. Miasteczko, wieś. Tam jest droga E sześć, a za tą drogą widać fiord. I na lewo, jakoś tam jakbyśmy szli dwadzieścia kilometrów, to jest Trondheim. No tu z daleka, tam za drzewami, nie wiem, czy dobrze widać, tak średnio tutaj w kamerze. E, myślałem, że to pomnik jest jakiś, to drzewo. Tu drzewo. Jest tam jakaś skała chyba, nie jestem pewien właśnie, nie chcę mi się tam podchodzić. Dobra. No, tutaj sobie będę siedział na którymś z tych pieńków. Popiszę, poczytam, pomyślę, pojem. A tam dalej jest zejście. Za tymi chodnikami. Tak. Tam dróżka i bardzo strome zejście na dół w pobliżu jednego domostwa. No dobra. Na razie.